Dzień dobry, witajcie. Pamiętam jeszcze wiele lat temu większą uwagę przywiązywano do ciśnienia tętniczego niż do pulsu, do tętna. Uważano, że wysokie ciśnienie tętnicze powoduje czy prowadzi do rozwoju wielu poważnych chorób, a nawet zgonu, tak? Można byłoby powiedzieć, że wysokie ciśnienie tętnicze to jest taki cichy zabójca, dlatego że my często nie mamy objawów nadciśnienia. U niektórych osób faktycznie może występować ból głowy, ale zwykle jest tak, że nieznaczne nadciśnienie tętnicze, czyli tak zwane nadciśnienie tętnicze pierwszego stopnia, które również prowadzi w przyszłości do wystąpienia poważnych powikłań, może nie dawać żadnych objawów przez wiele, wiele lat, dopóki nie doprowadzi na przykład do zawału serca, czy na przykład do nefropatii, uszkodzenia nerek, czy do innych powikłań narządowych, chociażby także do retinopatii, uszkodzenia wzroku. Ale tak również taka wiedza medyczna na ten temat zachowała się do dnia dzisiejszego. Wiadomo, że wysokie ciśnienie tętnicze jest przyczyną rozwoju wielu różnych chorób, nie tylko chorób układu krążenia, ale negatywnie wpływa również na funkcjonowanie innych organów, chociażby nerek. I może prowadzić do powikłań, także do powikłań śmiertelnych i nieodwracalnych, bo uszkodzenie śródbłonka naczyń krwionośnych w wyniku nadciśnienia tętniczego może sprzyjać na przykład rozwojowi miażdżycy, tak, pogłębiać dalej to nadciśnienie tętnicze, ale także w wyniku tych procesów prowadzić w rezultacie po określonym czasie do zawału serca czy udaru mózgu. No i oczywiście do zgonu z powodu chorób układu krążenia, między innymi. Ale wiadomo także dzisiaj, że przyspieszony puls również jest niezależnym czynnikiem zgonu. I to nawet wtedy, gdy mamy prawidłowe ciśnienie tętnicze krwi. Jaki jest prawidłowy puls? W podręcznikach podaje się często, że od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu uderzeń na minutę. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę, że tachykardia zaczyna się powyżej stu uderzeń na minutę, tak, to często w niektórych podręcznikach, zwłaszcza anglojęzycznych, ten prawidłowy puls jest podawany pomiędzy sześćdziesiąt a sto uderzeń na minutę.
Trzeba jednak zwrócić uwagę, że nie należy traktować tak samo osoby, która ma dziewięćdziesiąt uderzeń na minutę, jak osoby, która ma sześćdziesiąt uderzeń na minutę. Istnieją wiarygodne badania potwierdzające to, że osoba z wysokim pulsem, utrzymującym się nawet na górnej granicy jeszcze tej podręcznikowej normy, ma zwiększone ryzyko zgonu z różnych przyczyn, w tym związanych z chorobami układu krążenia, a więc na przykład także zawałem serca. Czyli mówiąc inaczej, należy oczekiwać, że osoba, która ma spoczynkowy puls cały czas w granicach dziewięćdziesięciu uderzeń na minutę, ma nawet trzykrotnie większe ryzyko zgonu z tych przyczyn niż osoba, która ma puls spoczynkowy utrzymujący się w okolicach sześćdziesięciu uderzeń na minutę. Dlaczego tak się dzieje? <clears throat> Po pierwsze, trzeba zwrócić uwagę, że serce, które szybko bije, no jest to oczywiście niefachowe, nie, niemedyczne określenie, ale jeżeli częstość pracy serca jest przyspieszona, to pod wpływem wysiłku fizycznego, nawet niewielkiego, ta częstość rzecz jasna będzie jeszcze wyższa. Proszę sobie wyobrazić, jaki puls musi mieć osoba, która na przykład jest narażona na ciągły, przewlekły stres lub y, która wykonuje jakiś wysiłek fizyczny, tak? Jeśli już ma puls spoczynkowy w granicach osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu. Oczywiście przyspieszona praca serca w tym przypadku zwiększa jego zapotrzebowanie na tlen. Dlatego, że w wyniku procesów energetycznych, czyli zwiększa się zapotrzebowanie na energię, żeby było, była wytwarzana energia w postaci A T P, czyli związków wysokoenergetycznych, potrzebna jest tutaj fosforylacja oksydacyjna, zachodząca w komórkach zawierających jądra i mitochondria. W związku z tym wymagany jest również tlen. Jeżeli serce wykonuje cięższą, w cudzysłowie, cięższą pracę, szybciej pracuje, to to zapotrzebowanie na energię i tlen jest rzecz jasna większe. A więc u osoby starszej, tak, która ma już istniejące zmiany miażdżycowe, bądź współistniejące choroby układu krążenia, bądź też inne choroby, zwiększenie dodatkowe zapotrzebowania serca na tlen w wyniku przyspieszonego pulsu zwiększa ryzyko w tym przypadku wystąpienia ciężkich, poważnych incydentów zagrażających życiu, chociażby takich jak zawał mięśnia sercowego. Niektóre badania wskazują, że już puls powyżej siedemdziesięciu pięciu uderzeń na minutę Zwiększa nawet dwukrotnie ryzyko zgonu, między innymi z powodu chorób układu krążenia. <clears throat> Czyli jaki powinien być prawidłowy puls? Uważało się dotychczas, że od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu, tak jak wspomniałem w niektórych podręcznikach do stu. Dzisiaj już uważa się, że ten puls powi-, powinien być poniżej siedemdziesięciu pięciu uderzeń na minutę. Oczywiście mówimy tutaj o pulsie spoczynkowym, tak? Najlepiej, żeby utrzymywał się w granicach między pięćdziesiąt a siedemdziesiąt uderzeń na minutę. Osoby, które są wysportowane, wytrenowane, mają, e, bardzo zdrowy układ krążenia, często ich puls utrzymuje się na niskim poziomie, to znaczy nawet poniżej sześćdziesięciu uderzeń na minutę. Występuje u nich rodzaj, w cudzysłowie, fizjologicznej bradykardii, gdzie mamy puls w granicach czterdzieści pięć do pięćdziesięciu pięciu uderzeń na minutę i nie świadczy to o żadnej patologii. Oczywiście niski puls też może być problemem, jeżeli powoduje zawroty głowy, zaburzenia przytomności, omdlenia i tak dalej. Wtedy na przykład może być wskazaniem do wszczepienia rozrusznika serca. Jeżeli jednak u osoby zdrowej żadne objawy nie występują, to zdecydowanie jest lepszy puls w granicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu niż w granicach na przykład siedemdziesięciu, osiemdziesięciu czy dziewięćdziesięciu uderzeń na minutę. Zatem trzeba zwrócić uwagę na to, że występuje korelacja pomiędzy przyspieszonym pulsem a ryzykiem zgonu. I zaczyna się to już bardzo być widoczne, kiedy ten puls spoczynkowy wzrasta powyżej siedemdziesięciu pięciu uderzeń na minutę. Najlepiej, żeby puls utrzymywał się w granicach pięćdziesiąt a siedemdziesiąt uderzeń na minutę. Jeżeli ktoś ma cały czas puls spoczynkowy w granicach osiemdziesięciu uderzeń na minutę, to teoretycznie jest to jeszcze norma podręcznikowa. Ale można oczekiwać, że taka osoba jest bardziej narażona na choroby układu krążenia, na zawał serca i na ryzyko wystąpienia zgonu niż osoba, która ma puls spoczynkowy bardziej zbliżony do sześćdziesięciu. I to niezależnie od tego, jakie ma ciśnienie. Możemy mieć prawidłowe ciśnienie tętnicze krwi, ale puls jest tutaj niezależnym czynnikiem zwiększającym ryzyko wystąpienia zgonu. Oczywiście, jeżeli ktoś ma przyspieszony puls i wysokie ciśnienie tętnicze, to to ryzyko będzie jeszcze większe, jeszcze wyższe, dlatego że wówczas zarówno nadciśnienie tętnicze będzie prowadziło do rozwoju innych chorób, jak również przyspieszony puls będzie również zwiększał ryzyko zgonu. Ale proszę pamiętać, musicie wiedzieć o tym, Że można mieć prawidłowe ciśnienie tętnicze i wysoki puls, a z drugiej strony można mieć nadciśnienie tętnicze i prawidłowy, a nawet obniżony puls, ale o tym będę mówił w innym filmie. Moi drodzy, jak widzicie, wiele rzeczy, wiele ciekawych rzeczy możecie dowiedzieć się chociażby u mnie na moim kanale. Wiedza zawsze oparta o evidence-based medicine. Ja kiedyś na studiach zastanawiałem się, do czego będzie mi potrzebna ta na przykład analiza, tak? Czy ta matematyka. Przecież ja wybrałem studia na Akademii Medycznej i wiecie co? Jednak się przydała. Dzięki niej rozumiem dowcipy o całkach. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć!